Lachej T V prezentuje produkcję oryginalną.
Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku programu Trevor w ogrodzie zajmiemy się ogrodem pana Devina Zachodniego, multimilionera, udziałowca wielu skorumpowanych spółek takich jak Meriwether czy Patriot Beer, a tuż po tym odcinku zostanie on osobą tonącą w tym samochodzie. Ale nie wyprzedzajmy faktów. Zapraszam Państwa do przejścia przez ten ogród. Nie będzie łatwo, ponieważ jeśli oglądaliście już poprzednie odcinki mojego programu, to wiecie, że nienawidzę takich zmodernizowanych przestrzeni, gdzie wszystko lśni i błyszczy. A ponadto, jeśli śledziliście wątek fabularny G T A pięć, to wiecie, z jaką ogromną sympatią darzę razem z moimi przyjaciółmi, Franklinem i Michałem, pana Devina Zachodniego, a raczej z jaką antypatią. Mam ochotę wysadzić tą posiadłość w pizdu, ale niestety. Reżyserka mnie cały czas uspokaja, żebym tego jeszcze nie robił. Pod koniec odcinka czeka nas również wywiad z panem Zachodnim, prosto z bagażnika jego auta. Zapraszam do oglądania. Eksplorację przestrzeni pana Devina Zachodniego rozpoczynamy klasycznie od części zewnętrznej działki. Tutaj widać połączenie modernizmu z klasycznym polskim budownictwem, to jest dębowe drewno i tuż za nim tuja. Nie rozumiem jednak wysokości tego ogrodzenia. Zadaniem ogrodzenia jest ochrona parceli przed niepożądanymi gośćmi, a tutaj nawet gruby kidos by przeskoczył przez tą imitację ogrodzenia. Widać pierwsze niedbałości, których również nie jestem w stanie zrozumieć. Ten człowiek jest multimilionerem, a ma przed domem gnijące, brudne drewno. To jest jakiś nieśmieszny żart? Zwieńczeniem ogrodzenia jest marmurowy pasaż, który jest obskurny. Wiecie, co on przypomina? Szkolne parapety. Serio. Devin Zachodni jest takim cwem, że musiał nawet zapierdolić parapety ze szkół, żeby wykończyć swoją chatę. Przed bramą główną witają nas dwie sansewierie i obrzydliwe skrzynki pocztowe. Devin Zachodni te skrzynki chyba podjęł biedakom z Paletowej, bo nie wierzę, żeby sobie takie kupił, naprawdę. Tuż obok pan debil. <clears throat> Przepraszam, przejęzyczenie. Albo i nie. Tuż obok pan Devin postawił brzozę. Symbol walki o czwartą Rzeczpospolitą. Symbol walki o wrak Tupolewa. Ciekawostką jest to, że dziwnym trafem tutaj też co roku, dziesiątego kwietnia, rozbijają się samoloty. Na wjeździe wita nas brama, która ma tyle wspólnego z tą przestrzenią, co Amanda z wiernością, a Michael z trzeźwością. Ja rozumiem połączenie modernizmu z klasycyzmem, ale to, te spiczaste zakończenia Devin mógłby sobie wsadzić w dupę. Wyszłoby na jedno.
Przed domem rosną monstrualne palmy. Powiecie, że pewnie zajebane. Otóż nie. Podobno Devin Zachodni osobiście je tutaj sadził. Ja bym tam chuj nie wierzył, no ale co mi tam. Tuż obok palm znajduje się pasaż wykonany z cyprysów, bo jak wiecie, cyprysy rosnące naturalnie w środkowych Włoszech idealnie komponują się z palmami rosnącymi na Hawajach. Całość dopełnia przestrzeń, na której standardowo rosnąłby trawnik, ale tutaj z uwagi na cięcia w budżecie i słabe dojście kanalizacyjne, pan Zachodni wyrzuca ekskrementy ze swojej posiadłości. Co to te całe ekskrementy? Gówno, szanowni państwo. Wjazd do parceli zdobiony jest tym samym pasem tui i dębowego drewna, co w jakiś sposób sprawia, że parcela jest bardziej estetyczna i trzyma się pewnego ładu i składu. Podłoże, po którym przejeżdżają samochody, poza tym, że kompletnie nie pasuje do tej działki, ma wymiar historyczny. Kostka, która jest tutaj położona, pochodzi ze starożytnych Aten, dokładniej ruin Akropolu. Po niej stąpali wielcy ludzie, tacy jak Aleksander Maciedoński, czy greccy bogowie, tacy jak Zeus, Hefajstos, a także Posejdon. A teraz stąpa po nich ten cel. No właściwie stąpał. <laughs> Podłoże to prowadzi nas do opus magnum tej działki, rzekomej willi. Mam być szczery, gorszej budowli nawet kidosy w Minecrafcie nie zrobią. Jestem przekonany, że ten dom został zaprojektowany przez czteroletniego syna najebanego architekta, który nie zauważył, że jego pociecha podmieniła plany zabudowania i puścił dalej takie ścier do budowy. Bardzo Państwa przepraszam za moje dzisiejsze nastawienie, ale negatywne emocje mną szargają. Być może przez fakt, że działka, którą eksplorujemy, należy do tej mędy. Przed wejściem do domu wykonany został pasaż z przepięknych roślin. Zdobią go petunie, sansewierie, miniaturowe palmy, najpewniej juki, a także te ozdobne trawy, które rosną w każdym polskim urzędzie. Całości dopełnia ten zbiornik wodny, w środku którego ułożono kilka kamiennych płyt. Devin kurwa grał makapakę w dobranocnym ogrodzie czy jaki chuj. Nad roślinami znajduje się niewykończone zadaszenie. Widać, że mury już gniją od braku elewacji. Nie wiedzieć czemu, przy zadaszeniu znajduje się dziura. Być może Devin ćwiczy ssanie na kwiatki z dachu. Naprzeciwko domu mamy kolejny pasaż jeleni roślin, które ni ch**a są do siebie podobne. Bo w jaki sposób, szanowni państwo, ktoś o bladym pojęciu dotyczącym ogrodnictwa posadziłby tuję obok palmy, a palmę obok kaktusa, żeby to na końcu kaktusa posadzić obok brzozy, a wszystko to posypać białym kamieniem i zwieńczyć posadzonymi na odpierdol sansewieriami, oleandrami i krzaczastymi kaktusami.
Aby przejść dalej, należy zrobić kółko wokół tego ściera, które ktoś nazwał domem. Po drugiej stronie wcale nie jest lepiej, szanowni państwo. Tutaj rzekomo jest przestrzeń wypoczynkowa parceli. Ale mówmy, jaka jest rzeczywistość. Tanie meble ogrodowe z Iska, plastikowa trawa gdzie się da i kaktusy wsadzone w kamienie. Wszystko to wytłoczone płytkami zaje z rozbiórki toalety w szkole podstawowej numer jeden imienia Jarosława Kaczyńskiego w Budziszewicach. Nie brakuje jednak akcentów roślinnych. Za to muszę przyznać plus. Tuż przed oknami domu znajdują się kolejne piękne rośliny dekoracyjne. Kolejne petunie, sansewierie, oleandry czy trawy zajebane z urzędów polskich. Niestety, tutaj kończą się plusy. Ogród nadal pozostaje monotematyczny, za grosz w nim odrobiny kreatywności. Spójrzcie tutaj. Parasol pod zadaszeniem. Czy to wymaga komentarza? Komuś chyba od nadmiaru kasy za bardzo odjebało. Chciałem porozmawiać z tutejszym mieszkańcem, który opalał się na leżaku z Iska, ale ten nie był zainteresowany rozmową i zaczął mnie atakować. Dlatego skończył tak, jak skończył. Poszedł spać na słońcu. Mam tylko nadzieję, że nie dostanie udaru słonecznego. Idąc dalej, jest tylko gorzej. Przed państwem jakaś dziwna instalacja. Rzekomo fontanna wodna, ale przypuszczam, że to jest druga kanalizacja, która wylewa szczyny z tego biednego milionera na całe Los Santos, pokazując przez to swój szacunek do mieszkańców tej pięknej miejscowości. Są również duże kamienie zajebane z kopalni wujek, a także palmy, które już gniją od patrzenia na nie. Też bym wolał zgnić, niż rosnąć u Devina w ogrodzie. Ten program jest już tak stronniczy, ale co mi tam. Patrzcie na kolejny przykład skrajnej nieodpowiedzialności właściciela posesji. Schody wykonane z golitu połączonego z kamieniami ozdobnymi. Czyż to się może złamać w pół w każdej chwili? Szczególnie, że jest tylko przymocowane do ściany z jednej strony. Ale co, no kto bogatemu zabroni? Na zakończenie recenzji dodatkowa przestrzeń wypoczynkowa. Dupny basen i kilka leżaczków. Czy to wymaga jakiegoś komentarza? <laughs> Patrzcie, jaki kretyn. Dużą brzozę wsadził do doniczki. No jak to w ogóle tutaj rośnie? Przejdźmy do wywiadu z właścicielem tej posesji. Być może ta część będzie bardziej spokojna od poprzedniej. Panie Zachodni, słyszy mnie pan?
Kur, wypuśćcie mnie, błagam, ratujcie mnie!
Słyszy nas. To dobrze. Panie Zachodni, czy zgadza się pan ze stwierdzeniem, jakoby działka ssała pał
Wypuść, co? Co to znaczy ssała pałkę?
była do dupy?
Człowieku, wyjdę z tego bagażnika, to spuszczę ci w pierdol. Zresztą zaraz przyjedzie moja prywatna ochrona, to się skończy babci sraje i żywot tego śmiesznego programu.
Czy żywot się wkrótce skończy? To się jeszcze okaże. Nie wyprzedzajmy faktów.
Mało jest pan rozmowny. Bije pan ciągle bagażnik tego pięknego tornado. Po co pan to robi?
Odpier... się ode mnie fizycznie i mentalnie. I swear on Allah, że zaraz wyjdę z tego bagażnika, to będzie miał przejebane.
Jak pan chce wyjść z tego bagażnika, skoro pana związałem?
Oj, zobaczysz, gnoju.
Gnoju? Przesadziłeś teraz.
Nie bij mi w samochód!
Ty gnido, chciałeś nas zniszczyć, pozbawić mnie albo Michała życia. Jesteś okropnym człowiekiem, mędą.
Ty, ty, Trevor, mamy przejebane.
Oho, mamy towarzystwo.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy.
Więcej was matka nie miała? I tak wszyscy polegniecie.
Oni cały czas przyjeżdżają.
Czekaj, zadzwonię po wsparcie.
No, w końcu można się poddalać. Kurwa, no nie, no telefon, kto mi niszczy mój spokój domowy? Halo!
Melina, przyjeżdżaj do Devina te wsparcie. Merryweather na nas nasłał.
O Boże, zaraz. Daj mi odpocząć chwilę po ostatnim programie.
Przyjeżdżaj natychmiast.
No już, czekaj.
Ty, słyszysz to?
Co? No to już po nas.
Wypierdać stąd! Ja pierdolę, jaki syf tu jest. Co tu się w ogóle porobiło? Kurwa, się ledwo przecisnąć idzie. Siema chłopaki!
No w ostatnią chwilę przybyłaś.
Co wyście narobili, chłopaki?
Wywiad z Devinem robiliśmy i nasłał na nas Merryweather.
Niech mi ktoś pomoże, błagam!
Morda tam, kaszalocie głupi. No toście porobili ładnie. Co? Że musiałem wam pomóc. Dobra, chłopaki, no ja chciałem sobie odpocząć jeszcze, więc wiesz, po pojadę sobie i coś tam porobię dla siebie.
No, dzięki bardzo za pomoc.
My też się zaraz w sumie będziemy zbierali, bo coś musimy zrobić z tym Devinem.
Dobra, na razie, trzymajcie się.
No, cześć.
No, odgruzować trzeba teraz to całe dziadostwo. No i elegancko.
Oho, ktoś znowu jedzie. A nie, to majtki, dobra.
Co tu się dzieje? Mieliśmy już dawno go zrzucać ze skarpy.
Nagrywki robiłem do programu.
Do tego śmiesznego programu, którego nikt nie ogląda.
Mówisz tak, bo twoja restauracja upadła po ostatnich kuchennych defekacjach.
Dobra, nieważne. Jedziemy.
Ty jedź, ale ja za chwilę wyjadę, bo muszę wydać konkluzję. Szanowni Państwo, to jest skurwysyf, totalne bagno, chuj na chuju, kartonowa rzeczywistość, gówno pierdolone, torfowisko, ścierwo, gnój, kiła i mogiła. Najgorszy ogród na świecie, dom jeszcze gorszy. Takiego ch**stwa nie widziałem nawet w ogrodzie Disante. Jebać ten ogród, jebać Dewina, jebać, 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 jebać. Dobra, możemy jechać. Aha, wszyscy już pojechali oprócz mnie, dobra. No to ja jadę. Dziękuję Państwu za obejrzenie kolejnego odcinka programu Trevor w ogrodzie. Zachęcam do ponownej subskrypcji kanału Lachej T V i do pozostania z nami.